O! Zajebali Kevina.
Kevina zajebali.
Idziemy? Dawaj na dach.
Okej. Zanim ja wejdę na dach.
No tutaj przez rośliny, gdzie jesteś?
Chyba że on się od bota wyjebał. Chociaż to nie było takie jak bot.
Typy są, typy są, typy są.
Idę. Wychodzę.
Za kamieniem się jeden schował. Dostał po dwa razy. Ale było ich dwóch. Biegnie tam. Go można odciąć, chodź tędy.
O kurwa, ale z akacza dał. I kurwa, te strzały nie dolatują z tego ale oberwałam.
Chyba widzę go, no.
I powiem ci, że ja ani razu na przykład nie trafiłam.
Serio?
No.
Widzę, jak sobie ten... Biegną.
No.
Od tego powerplanta. Kurczę, dobry widok mieliśmy.
No tylko chyba mam wrażenie, że nie wiem, może za daleko byli, czy nie?
No tak, później tak, bo oni byli właśnie na ulicy i to był strasznie dobry widok. Dopiero później się zaczęli oddalać, nie? A te semiki jednak są trochę gówniane na taką odległość.
Mhm.
Wydaje mi się, że z kałacha to już byśmy lepiej trafiły.
No.
Tak jak on ci wywalił, nie?
No.
Dobra, zobaczę coś z ciekawości combat loga.
Ty, no to w sumie ja nie pójdę teraz te beczki rozwalać, jak oni tam poszli.
<laughs> Kurde.
Ja może na lunch site'a się wybrać.
A to ten jednego uderzyłam. To ja mu w sumie ten... Widać, że to z daleka, bo celowałam niby w niego, a w nogi mu potrafiłam.
Aha, no.
Ale do 66 go biłam, bo go dwa razy trafiłam i później jeszcze raz go trafiłam, ale też w stopę, więc... Lipa.
No, no.
Aha. Coś wywalają.
Mhm.
Ja w ogóle tak do niego szłam dość ochoczo, ale jak powiedziałeś, że ma akacza, to trochę już się cofnęłam.
<laughs> Tak.
No, no bo... No jednak wiesz...
No, ja wiem.
Ma dużą przewagę w minus 19k drewna. O nie. To trochę szkoda.
Ej, ale w sumie zrobić fotkę na drewno i pozbierać? I możemy w sumie te piecyki rozłożyć, bo i tak piętro jest wolne, albo tam, gdzie jest sklep.
No, fakt w sumie.
I żeby się przepalało na węgiel. Co myślisz? Zwłaszcza, że ja tą piłę dzisiaj znalazłam, a ty będziesz prawie że zawsze obok.
Idziemy zobaczyć, co tak bębnią?
Bębnią?
No.
A, no to tyle z mojego zbierania drewna. No dobra.
Ej, co to jest?
A Kevina niedźwiedź gryzie. Ty włożyłaś tam drewno?
Nie.
O kurwa, a on itemy przynosił.
Biedny. Jakby mnie nie ścięło i jakbym nie zwróciła uwagi na tą szafę, to bym zabiła mu tego niedźwiedzia. A tak to... O, widzę typa. 260.
Ja muszę wyjść z bazy, żeby go zobaczyć.
Okej.
To co ja wychodzę?
Barykadę postawił. Jest tu obok. Dobra, zabity jeden.
Gdzie ty się, z kim ty się strzelasz?
Obok domu Kevina.
Ja nic.
Obok domu Kevina jest typek. Chodź, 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 bo Kevina tu zabili.
Aha, że tam obok domku, dobra. Widzę ciało.
Gdzie?
Ej, czekaj. Dosłownie obok bazy Kevina jest. Ej, na górce, w sensie na dachu Kevina. Chodź go z górki zdejmiemy.
Ja jestem trochę... Dobra. A on chyba wszedł do środka, czy nie?
Kurde, nie widzę go. Drogą ucieka, na drodze jest. Dostał.
Schował mi się za domem.
No, ja tam podchodzę od górki. Nie widzę go.
Kurde, ucieka na rowerze. A na ulicy jest.
Mhm. Tak, górką biegnie. Dostał. Za kamieniem jest.
Jest też został ode mnie?
Dostał heada. Dostał heada.
Chyba się wyjebał.
No, a to ten jeden był? Kevin coś pisze, zamknijcie mu drzwi, ja nie wiem, o co mu chodzi.
Kurde, widzę, jest jeszcze jeden.
No, ale to na Bambika idzie, nie? Ja spróbuję go zabrać, tego chłopa.
A zabiłaś tam tego bambika?
Już tak. O kurwa. Ty. Spróbuj go zabrać. To jest w ogóle chyba są Kevina itemy.
Na pewno. Chodź do bazy, chodź do swojej bazy, chodź. Ja w ogóle zabiłam jakiegoś typa, co rudy zbierał i mam jackhammera za free.
Ja nawet nie wiem, co jest Kevina, bo ja też mam Jackhammera, mam dwa semiki, akacza.
<laughs>
Uj, powiemy, że Jackhammerów jak coś to nie ma. On wchodzi czy nie?
Ten bolt był jego na pewno.
To garażówka też, ten metal na pewno też.
Daj mu jednego jackhammera, bo wiem, że na pewno jeden był jego. Ja mam drugiego w razie co.
Czekaj, w ogóle mu plecak rzucę. No to pewnie jego był. Akacz był pewnie chyba też jego, nie?
No.
No i czekaj, rzuciłam mu jednego semika. Jeden semik to chyba od tego ziomka powinien być. Raczej. No bo on z czegoś pewnie strzelał.
Ale chyba tu wszystko otwarte. <laughs> Ja się nie dziwię, czemu on chciał, żeby zamknąć drzwi. <laughs>
A, no. <laughs>
O mój Boże.
Ciekawe, co on tam gada na tym, <laughs> na Discordzie.
Do Iwaja, nie? <laughs>
Tak.
Ale i jaja straszne. Jeszcze ty tak babo nie ogarniałaś, co się dzieje, no nie, bo ja nagle, że ten tam typ, tam typ.
No.
A ja mam 3000 sulfuru, nie wiem, czy to Kevina. Ale
Ja mam 1300, ale jemu tego nie oddaję.
w nagrodę.
Tak. Ty. To Kevin biegnie? Nie.
Gdzie?
Chyba, że to był Kevin.
Nie.
Ale to jest w ogóle tak chujowo, że nie widać tej zielonej kropki.
Kevin zamykał ten w domu garażówki. W sensie nie garażówki, tylko drzwi.
O.
Także to nie jest na 100% nie on. Ile tu ciał jest?
Kurwa.
Co jest? Ej, co jest?
Ej. Co jest?
Na Bambika szedł.
Ty, to jego broń też musi być chyba, nie?
O, a tutaj jeszcze jest hazmat.
Był hazmacik.
Masz. Fajnie. Ten nawet nie podziękuje, ani nic.
Nie, nic. Ani nawet.
Moc.
O.
Co powiedział?
Dzięki za pomoc.
<laughs> Nie ma sprawy.
To jest już... Chyba, że to ty podskoczyłeś. To ty skaczesz?
Nie.
Aha. Ty, no to ktoś nam, nie wiem, czy czasami nie po dachu chodzi. Skaczesz po dachu, teraz po śniegu?
Nie.
No to mamy chłopa. No, tupta. To jakiś bambik?
No. Nic nie miał. Pochodnie tylko. Ale dobry słuch masz, bo ja go nie słyszałam, jak piłą ścinałam.
No, bo właśnie coś mi nie pasowało, że ty ścinasz drewno, a ktoś tam skacze po chałupie. I to gdzieś w tamtym było, nie?
No.
To był wybuch?
Ty, ja mam wrażenie, że to w chuj daleko jest.
Mam wrażenie, że nie wiem, czy to nie jest co innego teraz rajdowane. Widzę. NW.
O kurwica, ty taką bazę łupią?
No ja nawet kojarzę tą bazę, bo to jest przy tym, co zbieraliśmy roślinki.
Tak, no.
Oho.
Ja pierdolę.
Ktoś chyba przyszedł im ten.
Mhm.
Przeszkadzać.
Ty, ale oni wyjebali chyba z 30 amunicji na tego chłopa. Ty, ale po jaka tam na 30 jest baza?
O, <laughs> ona
A to tam, gdzie mają sklepy.
to jest konkretna. To ta jest taka mini, mini wersja tej. Ej, co jest?
No. No, jakiś bambol biegnie. Ej, kurde.
Aż bym bolta chciała mieć i tak.
No. Ej, może zróbmy sobie tu śpiwory.
No.
Tam w tym są skrzynki.
Ono, dobra. Dobra. Robię śpiwory i pójdziesz położyć, dobra?
No, ja tam w krzakach gdzieś położę. Czyli to jest najwidoczniej online raid.
Chyba tak. Jeden. A spróbuj tu, bardziej po boku. Okej. I boż tutaj itemy?
Dobra, i co, babo, na Bambika?
Chyba tak.
Tak boczkiem, boczkiem.
O kurczę.
O kurwa. Jackhammery. To jakieś bogole.
Co jackhammery?
Patrz, chłopiec, kurwa, widzi mnie.
Ej, nie wiem, czy mnie nie wyjebało. O!
Ah, it's you again.
Hi! Hi!
Hello.
Yeah! Hello!
Come inside.
Oh my god, it's your base?
Come inside.
Welcome to my home.
Well, you have also <laughs> some enemies here. Damn.
Come inside, help her.
Yeah, I will try.
Help.
Babo, to jest ten nasz kolega.
<laughs> Where's Justix? She
Bo to jest ten nasz, ten, który z nami gadał.
Który?
I się śmiał, że mnie ten.
Leave your team, we get you and leave your team, we get you and Justix in.
Serio? <laughs>
I cannot leave my team because I'm owner.
Oh no.
Yeah.
Ty miałaś powiedzieć, że nie chcesz.
Poczekaj, bo ja nie wiem trochę, jak mogę.
We upset some angry Russians.
Yeah, I see, I see.
Tell me when you got full inv and you can run away. Yeah, you ready? Good luck. Good luck, soldier. Kill him.
<laughs>
I ogólnie, jak sami widzicie, tutaj wydarzyła się dość śmieszna sytuacja. Pozwólcie, że wam trochę skrócę. Legi to jest osoba, którą ja z Justyną poznałam w zasadzie raz na plaży. Mieliśmy giga small talk, pogadaliśmy jakieś, nie wiem, 5 minut. No i po prostu tutaj w momencie, kiedy usłyszałyśmy, że kogoś rajdują, to przyszłyśmy sobie popatrzeć i okazało się, że to akurat jego baza. Pogadaliśmy, okazało się, że są całkiem spoko, dodaliśmy ich do teamu. I w zasadzie to zamieszkali u nas na ostatnim piętrze w domu. Daliśmy im też taki trochę kredyt zaufania. Może nie podaliśmy wszystkich kodów do drzwi albo nie dodaliśmy ich do szafy, ale to jednak żyli w naszej bazie, byli w naszym teamku. Też dali nam sporo itemów ze swojej bazy, pozostałości. No powiem wam, że generalnie to tutaj rzeczywiście taka znajomość rustowa dość fajna się nawiązała. I tak oto dwa wipe'y później, bo ten filmik jest dość stary, wciąż gramy razem w teamie i wow. <laughs> Tak na koniec powiem, że Rust to jest najbardziej toksyczna gra, w jaką kiedykolwiek grałam, więc po prostu fajnie, że są w niej wciąż osoby, które mimo tego, że mają sporo godzin, bo Legi oraz jego kolega jednak są takimi wyjadaczami rustowymi, to wciąż są normalni i można się dogadać, zawrzeć jakieś spoko znajomości i po prostu spędzać ze sobą czas później. Ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Pokazałam tutaj parę najfajniejszych akcji, jakie nam się zdarzyły w ostatnim czasie. I co? Do następnego. Cześć!